Witam Was już w drugim odcinku z mechanizmów. I w tym odcinku pokażę Wam automatyczną farmę trzciny, do której tylko musicie przyjść i zebrać itemy. No, już na, e, nam to przyszło. Ja już stoję tutaj około minuty po e, zrobieniu i posadzeniu. No i zaczynają rosnąć i już mamy my zaraz czterdzieści trzciny i patrzcie. Ja nic nie robię, to idzie. Kolejna urosła. I to będzie po prostu tak leciało do Was. Nie obliczyłem dokładnie, ile rośnie jedna trzcina, bo różnie rosną mi raz urosła w minutę po posadzeniu, więc ustawiłem taki czasomierz, który po prostu ścina je. Najpierw wyskakuje to ramiona, później to, bo nie mogłem skompresować czasu w jednym i w drugim. Po prostu. O, teraz możemy spojrzeć. O, sorry, ktoś do mnie napisał, ale to fail. No i czekamy. No i czy... O. Ścięło. <laughs> Ścięło. Dobra. No i miejmy. I teraz wam pokażę, jak to zrobić. To jest taka farma. No ja robiłem to na... Nie, nie żeby było ładnie, tylko żeby było działało. Tutaj ja to wam pokażę. E, musi być taki, takie cztery pasy, o takie, takie wyłożone tak y, repeaterami i opóźnione na maksa. Później nie musicie zrobić ta, y, dwa repeatery tu, y, przelot tu, jeden repeater, a tutaj po tej stronie ma być opóźniony, ne, ne, a po tej nie mają być opóźnione, ne, ne na całości. Tu ma być na maksa opóźniony, ne, pod pistonami, nie muszą być na maksa opóźnione. A tutaj też, tylko pamiętajcie, po tej stronie ma być nie op- opóźnione, ne odtąd lecące, opóźnione, a tutaj nieopóźnione. O, widzicie? Żeby to się tak w miarę równo ścinało. E, I później wystarczy przy jednym przelot zrobić. I tak, i to tak ma iść. Na maksa opóźnione, żeby to się wolno no, ścinało. Możecie to zrobić jak chcecie, ale, ale to jest schemat przeze mnie wymyślony, który działa bardzo dobrze. I opóźniony do maksa i tutaj dopiero się zaczyna pas. Takie, to mają być cztery pasy, o tak, wyłożone tymi repeaterami.
Yy, zróbmy to tak. Krótki test, yy, czy to działa. Ogólnie nie, bo to rośnie. Ja już tam miałem pięć trzciny, a staje minutę. O. Powinniśmy uda udać nam się wszystko posadzić do wybu do tego, do wystrzału, do tych itemów. Czekamy. O, i wszystko teoretycznie spada. Tutaj mogą pozostawać ej, e, rzeczy przy każdej farmie pozostają, może ktoś wymyśli taką, gdzie musi sadzić, a ja nie sadzę. I no, to na tyle w drugim odcinku mechanizmów. Jak chcecie, to zawsze będę mógł wam save'a wysłać. Ale po ostatnim coś mi się nie chce wysłać y, save'ów. A miałem już pomysł wysłać z mojej innej serii save'a. Ale y, żegnamy się. Tutaj jest brama z poprzedniego odcinka. I żegnamy się. Cześć, hej, pa.